Kiedyś byłem zwykłym sercem, ale przyszedł czas, w którym moje serce nie wytrzymało i pękło na pół. Zamieniłem się w potwora. Poleciała mi łza, wpadając do oceanu rozpaczy. Ból nie chciał ustąpić, a ja starałem się załatać dziurę w moim sercu różnymi rzeczami. Teraz idę własną drogą.
Siemanko moi drodzy, ja jestem VirtualHeartO dawno nie było takiego filmiku o aktualizacji, jeśli chodzi o pająki i powiem szczerze, że czekałem na to, dlatego że całkiem sporo się pozmieniało, dużo rzeczy się tutaj podziało, większość pająków tutaj wyliniało, więc mam co opowiadać, mam co pokazywać. Także zabierajmy się do oglądania. Dobra, więc po pierwsze była tutaj modliszka, ale niestety ona umarła. Tu macie jej nazwę. Nie wiem dlaczego umarła, jadła, miała dobre warunki, miała jak linieć, no a znalazłem ją po prostu na ziemi nieżywą. Także nie wiem co się stało. W każdym razie jeśli chodzi tutaj o modliszkę storczykową, no to jak widzicie wyrosły jej skrzydła, ale myślę, że to jeszcze nie jest postać dorosłego po prostu tutaj osobnika. Myślę, że to jest subimago. Jeśli chodzi tutaj o, o tą modliszkę, to jak widzicie ona teraz sobie wyliniała i martwi mnie fakt, że chyba pomyliłem samce i samicę i samica, kurde, wyliniała, przepraszam, na opak, samiec wyliniał jako pierwszy, a samica dalej ten, bo u modliszek tych jest tak, że jedna ma cztery wylinki, a druga ma sześć wylinek, czy mniej więcej coś w tym stylu to było. W każdym razie to wyliniało. Ogólnie większość pająków, które tutaj są, wyliniały. Wczoraj akurat tutaj pan Phoebetteus Ultramarinus wylinał, wyliniał. Tutaj sobie on siedzi. Dzisiaj wziąłem jego wylinkę. Całkiem fajna. Może wam nawet pokażę. Dajcie mi chwilę. Jeśli chodzi o wylinkę tego Ultramarinusa, czy jak mu tam jest, to proszę bardzo, taka wdzięczna wylinka. Całkiem fajnie, tak patrzę na te zęby jadowe i takie ma strasznie te chelicery grube. No cóż, tam nie, mi to nie przeszkadza, ale spoko. Ogólnie tutaj jest ta Sazi Mai. Jak widzicie, już widać jej te takie kolory. Ona czeka na wylinkę, prawdopodobnie w przeciągu tego tygodnia uda jej się wylinieć i zobaczymy jeszcze bardziej intensywne jej kolory.
Tutaj mamy Nando Colora Villosus. Wszystkie pająki dostały jeść, także spodziewajcie się jakiegoś filmiku. U Skorpiona, który jest tutaj, nic się nie zmieniło, on dalej sobie chodzi. Ogólnie tak jak mówiłem, większość pająków, która tu jest, wyliniała. Nawet Mutikus wyliniał, najedzone teraz jest, on będzie linieć teraz prawdopodobnie w przeciągu tego miesiąca jeszcze raz. Tu w końcu pierwszy raz u mnie na hodowli wyliniał Laciodo-, wyliniała Lasiodora parahybana. I słuchajcie, jestem tak uczulony na tą Lasiodorę parahybanę, że chyba się jej po prostu pozbędę. Także zastanowię się, co zrobić z tym pająkiem. Mam jeszcze jedną Lasiodorę parahybanę, która jest tutaj. Ona jest dość spora, więc albo zostawię sobie jedną, albo pozbędę się dwóch, no bo kurczę, powiem tak, wkurza mnie to, że jak, że ta wysypka, całe gryzienie utrzymuje się mi na skórze jakieś dwa tygodnie, swędzi mnie wszystko i najgorsze jest to, że na przykład swędzą mnie opuszki palców, między palcami gdzieś, i nie wiem, jakieś udo, nie da się tego w ogóle podrapać, naprawdę, i to tak irytuje mnie czasami. Dobra, w każdym razie tu jest odwrócona Apostopelma Anax, sobie zerknę na podwozie. Czekajcie, spróbuję to wyostrzyć. Pyk. Jak myślicie, samiec czy samica? Mi się wydaje, że to samica, ale sobie łapy nie dam za to uciąć, wiecie? W każdym razie, jeśli chodzi tutaj o na przykład Psalmopoeus irminie, to jest sto procent samica, szparę ma stąd jak do Chin. W każdym razie, słuchajcie, ten oto przedstawiciel Nandochromatus wyliniał mi. Chromcia czeka sobie na wylinkę, tu sobie siedzi i ogólnie zrobiła się agresywna. Sami sobie zobaczcie. Ogólnie nie róbcie tak jak ja, bo pająk może was ugryźć. Patrzcie. Patrzcie, co za diablica wychodzi, nie? Spróbujmy jej wrzucić tak w ogóle, jak ona wyjdzie, e, coś do jedzonka. Poczekajcie chwilę. Dobra, więc tak. Mam tu dubia. Spróbujemy jej wrzucić. No i co ona zrobi teraz? Zaatakuje go, nie zaatakuje. Ale patrzcie, jaka fajna chromcia, no ej. Zobaczcie te kolorki, jak ona świeci fajnie. Co nie? Chromcia.
Patrzcie, jaki agresor się zrobił z niej. Jak dla mnie, no to bajeczka jest. W każdym razie ciekawe, czy ona tego dubia sobie złapie, czy nie złapie. Ogólnie zamykam jej to dobrze, bo widziałem, że ona lubi szczerze sobie próbować otworzyć ten pojemnik. Także no, jak dla mnie, to nie chciałbym, żeby pajączek mi uciekł. Jeśli chodzi tutaj o naszą Tiltokę teraz. Jak to było? Tiltoka Nikaragui, Tiltoka albo Pilosum Nikaragui, coś w tym stylu. Nie czytałem dobrze tych nazw, w każdym razie Tiltoka to jest. Wyliniała mi ostatnio, jeszcze nie jadła teraz po wylince. Jest dość świeżo. Tutaj jest nasza kochana Poecilotheria metallica. Chodź tu, obróć się. Ona też wyliniała dwa razy w tym miesiącu. Yy, przepraszam, w tamtym miesiącu, co totalnie mnie zaskoczyło. Może spróbujmy sobie zobaczyć podwozie tego pająka. Hmm. Samica. Tak mi się wydaje. Dla specjalistów, ci co się znają. Próbuję wyostrzyć, ale się zbytnio nie da. Cóż, trudno. Spróbuję jeszcze raz. Nie, nie da się. W każdym razie tak to wygląda. Jeśli ktoś widzi, dajcie mi znać. Mi się wydaje, że samica. Także tutaj w całej okazałości jest nasza Poecilotheria metallica. Naprawdę uwielbiam tego pająka. Jest aktywny, nie odmawia mi nigdy jedzenia, często linieje. Jak dla mnie bajeczka po prostu. Tu jest Theraphosa blondi, która swoją drogą liniała, zrobiła sobie norę i jest tak ogromna. Kurczę, aż ciężko mi uwierzyć, że to jest L trzy. Ja ją tam widzę. Jeśli chodzi o to, jaka ona jest, to ona jest na całym obszarze tutaj tego. Ona jest naprawdę ogromna, jak dla mnie to jest szok. Słuchajcie, wyliniał mi Megatele, przepraszam, Linotele Megateloides, wyliniał mi. Zobaczcie, tak wygląda nasza bestyjka. Tu jest jego wylinka.
No i ogólnie nie dostał jeszcze jeść, bo no po prostu nie trzeba było. Tutaj jeden z takich dużych rarów, które u mnie są na hodowli, albowiem to jest Xenesthis intermedia. Bardzo drogi pająk. Udało mi się go zdobyć, samicę w dodatku na giełdzie za dość sporą cenę. Ogólnie wydaje się dość wielki. No i co jest fajne, to że kurczę, pająk jest aktywny, je, no i jak będzie dorosły, będzie naprawdę przepiękny, co po prostu mnie jara do tego stopnia, żeby po prostu przeczekać to wszystko. Jak wiecie, te czekanie, aż pająk wylinieje i w ogóle jest po prostu, no może źle to określiłem. Po prostu czekamy na to z niecierpliwością, chcemy wiedzieć, jak to będzie wyglądało. No i czekamy. Nie wiem, czy tutaj będzie widać cokolwiek. W każdym razie tu jest pająk. Tu jest pająk. Tu jest pająk, ale go kurczę nie widać. No niestety spajęczynował się. Ona też wyliniała. Ona, on, nie wiem jeszcze szczerze. Nie sprawdzałem podwozia. To jest Holothele incei. Wersja klasyczna. Gold mi się jakoś zbytnio nie podoba. Ma jednolity kolor, a ta wersja uważam za całkiem ciekawą, z tego względu, że strasznie podoba mi się karapaks tego pająka. W każdym razie, pamiętacie jak mówiłem o agresywnym, takim rozbieganym właśnie Tapinaucheniusie, Violaceusie, także tutaj mamy go właśnie. Dałem mu żarełko. On sobie tu siedzi. Tak jak mówię, ten pająk jest dość rozbiegany, jeśli tylko wezmę pojemnik do rąk. Szczerze, on też liniał raz od tego ostatniego czasu. Jeśli chodzi tutaj o Elegansa, no to jak widzicie, na samym dole, właśnie właściwie nie na dole, tylko najbardziej w oddali wstawiony. On tutaj sobie jest. Wiem, że żyje samiczka. No i ogólnie ciekawe jest to, że ona nie chce jeść, nie chce linieć. Może dlatego, że jest już po prostu duża. No duża, ja jak na swój gatunek, no to tak. One nie rosną aż takie po prostu duże, te pająki rosną może do y, centymetra, coś w tym stylu. Także no tutaj to już powiedziałbym całkiem, całkiem urosło mu się, urosło jej się. Ogólnie martwię się o moją Poecilotherię ornatę. Ona tutaj jest.
Liniała mi jakiś czas temu. No ale ona jest strasznie, te poeciloterie, które tutaj mam, i Trinoveselli, i Striata, i Regalis, one mają takie dni, że one nie chcą w ogóle jeść, nie, jest, nie są aktywne, a to już o tym nie wspomnę nawet. Ona siedzi, ona nic nie robi, ona nie chce jeść, ona nie chce atakować, ona, ona nic po prostu. I się martwię, że coś jej po prostu jest. No i, no i tyle, no. Jeśli chodzi tutaj o genikulatę, bo jedziemy sobie wszystko po kolei tak jak jest. Proszę bardzo, geniculata w całej swojej okazałości. No u niej się właściwie nic nie zmieniło. Ona nie chce linieć, zjadła sobie ostatnio jakiegoś tam karakana. I to wszystko, jeśli chodzi tutaj. Natomiast tutaj jest Psalmopoeus Cambridge. On wyliniał mi od ostatniego czasu dwa razy. Aktywny pająk. Je sobie. Powiedzmy, że go lubię. A tu kurczę zabrakło mi pojemników. Właściwie schowałem sobie pojemniki, nie wiedziałem gdzie. I tutaj mamy Grammostolle pulchre, która y, zaczęła sobie po prostu kopać, ale chyba będę jej po prostu zmieniał ten pojemnik, no bo nie podoba mi się, że to jest takie matowe i nic tutaj nie widać. Wolałbym mieć przejrzyste pojemniki, tak jak tutaj. Mógłbym ją w sumie dać do czegoś takiego. Tutaj mamy natomiast Grammostolle pulchripes. Zobaczcie, się, najed-, się najadła. Tu porozwalała sobie kawałki tego yy, dubia, bo rzuciłem i chciałem zobaczyć, czy da radę, dała radę. Tu siedzi, o zobaczcie, Brachypelma hamori. Jak widzicie na nią kolorki już się jej trochę zaczęły pokazywać, także spoko. Tutaj natomiast jest Hapoplapus S P Big Columbia. Jak widzicie, całkiem fajny pająk. Nawet spójrzcie na tą jego, na ten jego tyłek. Ma takie tutaj jakby serduszko z dwóch kolorów. Całkiem fajnie. Jeśli chodzi o Monocentropus balfouri, to ona za, za, zrobiła sobie ten pojemnik po swojemu, zbunkrowała się i tyle. No także mówię, większość pająków, które tutaj są, wyliniały, zostały przeniesione. Tylko tutaj mamy mm, Cyropagusa lividusa. On sobie zrobił, no jak widzicie, przekopał sobie pojemnik, zrobił sobie tutaj norkę, takie wysypisko tu zrobił. No i od tego momentu pająk się nam stracił. W sensie chodzi o to, że siedzi sobie pod ziemią i on nie wyjdzie. Prawdopodobnie on za jakiś czas będzie linieć. Także ten. Tu zrobiliśmy pojemnik do Murinusa Usambary. Także on sobie siedzi tutaj w tym miejscu. Taki bardziej suchy pojemnik.
Nawet udało mi się, zobaczyłem, że kwiatek, którego mam, po prostu mi uschnął i po prostu dałem tutaj część tego kwiatka z taką właśnie uschniętą końcówką. I to się będzie fajnie trzymało, nic się z tym nie stanie, o ile pojemnik będzie suchy. Tutaj mamy Chilobrachysa fimbratusa. On... Lubiłem tego pająka, nigdy mi nie odmawiał pokarmu. Naraz się zbunkrował i, i to tyle, co o tym pająku było słychać. Nie wiedziałem nawet, czy żyje. W każdym razie wrzuciłem mu tutaj e, karaczana. On zniknął, więc podejrzewam, że pająk po prostu go zjadł. A widziałem też, że zrobił się nowy tunel od wejścia nory tego pająka. Tamten się trochę zawalił i postanowił zrobić nowy. No tutaj, no co tutaj mogę dodać? Davus Pentaloris. Jeśli ktoś się zna na terrarystyce, sami sobie odpowiedzcie na to pytanie. Może spróbujmy jeszcze zobaczyć od spodu. No niestety też nic tutaj nie widać. Pająki te właśnie lubią robić takie rzeczy, lubią sobie kopać i mają wyrąbane w to, że ich nie widać. Tutaj mamy Idiotelę, Mirę. Ona, powiem szczerze, była mała, irytował mnie ten pająk, ale powiem tak, że jest to ten trapdoor i jestem zadowolony z tego, że zrobiła sobie tutaj taką trapę, czy, czy cokolwiek to tam jest. Tutaj mamy wejście z tej strony, tam mamy y, taką po prostu osłonkę, że tak to ujmę, y, taką ziemię narzuconą. No i pająk po prostu wyskakuje, no i sobie y, poluje. Teraz tu to na pewno trapdoor nie jest. Hati, hati. Trapdory przeważnie nie wychodzą. Także no tutaj mamy tego pajączka. On ostatnio wyliniał, zrobił się fajny, aktywny, także mnie bardzo to cieszy. Mm, moja Iberapora diversipes. Powiem szczerze, ona sobie siedzi tutaj. Strasznie nie lubiłem tego pająka, bo po pierwsze ciężko mu się otwiera pojemnik, nie chciał jeść, a się okazało, że on po prostu się tak długo szykuje do wylinki. Sami zobaczcie, nabrał tych kolorków całkiem spoko, całkiem sporo, inaczej zupełnie wygląda. Dalej te kolory są takie matowe i, i w ogóle, ale myślę, że jak dorośnie, to będzie całkiem ładnym pająkiem. Jak widzicie tutaj maluchy, za niedługo nie, niektórym pająkom po prostu zrobimy nowe pojemniki, na przykład temu zrobił się tutaj dosyć mocny grzyb.
Także przeniosę go do jakiegoś innego pojemnika. Ogólnie zarodniki grzyba nic nie zrobią temu pająkowi. Natomiast ja wolę dmuchać na zimne, boję się, że jakieś drobnoustroje dostaną się do tego pojemnika i pająkowi to zagrozi. Szczególnie, że jest mały i bardziej wrażliwy. Moim zdaniem małe pająki są na pewno bardziej wrażliwe na różne takie rzeczy niż starsze osobniki. W każdym razie, jak widzicie, zrobiłem tu znowu trochę syfu. Ten, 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 proszę bardzo. No i zastanawiam się, jakby to zrobić. Bo ogólnie posprzątać to posprzątam, no ale jak wiecie, ja potrzebuję na różne rzeczy czasu. Także mam nadzieję, że zrobię jakieś fajne nowe filmiki z przekładania jakichś pająków. Na pewno jeśli ta ornatka wylinieje mi tutaj w tym pojemniku jeszcze raz, na pewno przeniesiemy ją albo do tuby, mam na myśli do tego, nawet zrobiłem tutaj wentylację, albo przeniesiemy ją po prostu już do terrarium, które jest tutaj. Myślę, że byłoby to całkiem spoko. Pająk jest dość, dość sporych rozmiarów, także myślę, że nie byłoby to takie, takim złym pomysłem. No ogólnie mam tutaj dość sporo y, drewna. Słuchajcie, ja, ja was chcę przed czymś ostrzec. Widzicie to? To, kurczę, to i to. Nie wydaje wam się to, moi drodzy, jakieś zupełnie inne? Tak się składa, moi drodzy, że jestem fanatykiem y, robienia własnych rzeczy, takich fajnych, do akwarium. I słuchajcie, prawie sobie spaliłem dom. W piekarniku to zapomniałem o tym i dosłownie, kurczę, y, zrobił się mi tutaj, no, podpaliło się to, zwęgliło się to totalnie. A jakby tego było mało, to próbowałem to uratować trochę, zobaczyć, czy w środku to jest dalej spalone, czy nie. No i proszę bardzo. Na tej pile robiąc, ja jako Janusz, co mi sobie odpowiedzcie, jakim to trzeba być, kurczę, Januszem, Janem, żeby zrobić coś takiego. No słuchajcie, moi drodzy, naprawdę pozdrawiam was bardzo serdecznie. Jeśli, jeśli też wam przychodzą do głowy tak chore pomysły jak mi, no ale jednak trzeba <laughs> uważać, jeśli się robi takie rzeczy. Dobra, to jest tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że się wam podobało. Taki dość dłuższy odcineczek. Mam nadzieję, że podobał wam się. Powiedziałem totalnie wszystko o każdym pająku, jaki tutaj jest. Jeśli wy macie jakieś pytania, pytajcie się śmiało, jestem otwarty na wszelakie propozycje. Także jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego.